Czy w tej sytuacji masz prawo wykonać manewr cofania? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy zabrania się cofania pojazdem w tunelu, na moście i wiadukcie? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać za sygnalizator, jeżeli nie utrudnisz ruchu pieszym? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji po skręcie w prawo masz pierwszeństwo przed rowerzystą? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek użyć sygnału dźwiękowego, aby skłonić rowerzystę do szybszej jazdy? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji za znakiem masz prawo zaparkować na jezdni pojazd silnikowy? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy za widocznymi znakami zakazu dozwolony jest postój pojazdu silnikowego na chodniku? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji zabronione jest zatrzymanie pojazdu na prawym poboczu tej drogi? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w widocznej sytuacji manewr wyprzedzania niesie ryzyko poślizgu i spowodowania wypadku drogowego? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy przejeżdżając obok rowerzysty wykonujesz manewr wymijania? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji jesteś ostrzegany, że zbliżasz się do przejścia dla pieszych? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji jesteś ostrzegany o możliwości występowania gołoledzi na jezdni? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji, na najbliższym skrzyżowaniu, masz pierwszeństwo przed pojazdami nadjeżdżającymi z lewej strony? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji masz prawo na chwilę zatrzymać pojazd na jezdni w celu wysadzenia pasażera? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz prawo zatrzymać pojazd na poboczu? Prawidłowa odpowiedź: nie.
Czy wolno Ci położyć bezpośrednio na ranę kompres z wyjałowionej gazy? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno Ci skręcić w prawo? Prawidłowa odpowiedź. Nie. Zajmujesz prawy pas ruchu. Czy na skrzyżowaniu wolno Ci skręcić w prawo? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy w tej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo w widoczną drogę? Prawidłowa odpowiedź. Nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek sygnalizować zamiar skrętu w prawo? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy powinieneś, bez wcześniejszego wezwania pomocy, rozpocząć resuscytację potrzebującej jej osoby rannej, gdy jesteś sam na miejscu wypadku drogowego? Prawidłowa odpowiedź. Nie. Czy zgłaszając wypadek drogowy na numer alarmowy służb ratunkowych, powinieneś udostępnić swoje dane identyfikacyjne? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy przykrycie kocem termoizolacyjnym odwróconym na wierzch złotą stroną chroni osobę ranną w wypadku drogowym przed utratą ciepła? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy osobę ranną, która odzyskała oddech, ale jest nieprzytomna, należy ułożyć w pozycji bocznej ustalonej? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy wolno ci polewać oparzenie zimną wodą? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy w tych warunkach atmosferycznych masz prawo jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej? Prawidłowa odpowiedź. Nie. Czy w tej sytuacji, znajdując się w strefie ruchu, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszym? Prawidłowa odpowiedź. Tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić bezpośrednio za pierwszym znakiem informacyjnym? Prawidłowa odpowiedź. Nie. Czy dopuszczalne jest włączenie świateł awaryjnych w pojeździe holującym? Prawidłowa odpowiedź. Nie. Czy szukając osób, które mogły zostać ranne w wypadku drogowym, masz obowiązek sprawdzić wszystkie przestrzenie rozbitego pojazdu, łącznie z bagażnikiem? Prawidłowa odpowiedź. Tak.